Myśl jest realną siłą. To są pierwsze słowa zawarte w bardzo znanej książce Napoleona Hilla zatytułowanej Myśl i bogać się. Książce, która powstała na podstawie ponad dwudziestoletnich badań Napoleona Hilla nad życiorysami ludzi, którzy odnieśli ponadprzeciętne sukcesy. Tych osób było ponad pięćset. Oni odnosili sukcesy w różnych dziedzinach życia, głównie w biznesie i polityce, ale nie tylko. Wśród osób badanych przez Napoleona Hilla byli między innymi Henry Ford, John Rockefeller czy Theodore Roosevelt i wiele, wiele jeszcze innych osób. I, i chociaż książka po raz pierwszy została wydana mniej więcej sto lat temu, to tak naprawdę w świetle współczesnej nauki, a przede wszystkim fizyki kwantowej i epigenetyki, nie straciła nic na swojej aktualności, a zwłaszcza stwierdzenie, że myśl jest realną siłą, znalazło tak naprawdę potwierdzenie w świetle współczesnej nauki i w świetle również badań empirycznych. I powiedzenie czy stwierdzenie, że myśl jest realną siłą, jest taką prawdą uniwersalną, to znaczy, że dotyczy tak naprawdę każdego z nas, zarówno mnie, jak i ciebie, jak i każdego innego człowieka, niezależnie od tego, czym się zajmuje, w jakim jest wieku, jakiej płci, jaką wyznaje religię i tak dalej, i tak dalej, dlatego że każdy z nas tak długo, jak długo myśli, jest mniej lub bardziej świadomy, generuje myśli i emocje, tak naprawdę wpływa na otaczające nas pole energetyczne i kontaktuje się bez wchodzenia w szczegóły z, za pomocą swojej podświadomości, w dużej mierze z podświadomościami innych osób i jest w stanie w, w jakiś sposób z świata pozafizycznego, czyli takiego, którego nie możemy obserwować za pomocą naszych zmysłów, generować pewne zdarzenia, które mają istotny wpływ na nasze życie, takie rzeczywiste, realne, czyli obserwowalne za pomocą naszych zmysłów. I teraz ja się przez lata zastanawiałem, jaki to może mieć wpływ, czy jaki to ma wpływ na, na biznes, na, na sport i na inne dziedziny życia, w których sukces jest jakąś, jakoś mierzalny, podczas gdy tak naprawdę nasza tak zwana emisja myśli do końca mierzalna nie jest. I miałem tę przyjemność i możliwość po pierwsze poznania historii tak dużej znanej firmy jak Inditex, czyli właściciela między innymi Zara, jako były C E O, prezes zarządu firmy Zara Polska, a także jako prezes zarządu firmy Ultimate Fashion, która była franczyzobiorcą dużych marek, takich między innymi jak Esprit, Boss, Mango, Mexx.
I jako, że pełniłem tę funkcję, miałem możliwość poznania sposobu działania tych dużych firm oraz mojej firmy, która w ciągu pięciu lat moich zarządów rozrosła się z niespełna stu czterdziestu do ponad tysiąca za-, zatrudnionych. Miałem możliwość poznania ich sposobu myślenia na temat biznesu, ich sposobu działania, ich filozofii biznesowej i znalazło tam potwierdzenie to, o czym pisał Napoleon Hill, a czym się też zajmuję od, od kilku lat, a mianowicie to, że sposób myślenia ma bardzo duże znaczenie na to, jak, jak, jakie sukcesy odnoszą firmy i czy je odnoszą, czy ich nie odnoszą. I to dotyczy nie tylko i wyłącznie sposobu myślenia osób zarządzających tymi firmami, ale również całych zespołów, a zwłaszcza osób takich kluczowych w tych zespołach. I chociażby w świetle fizyki kwantowej fizycy udowodnili, że jeżeli jedna osoba myśli o osiągnięciu jakiegoś celu, to, to myśli jedna osoba w pewnym sensie. Natomiast jeżeli tych osób jest więcej, to ich wpływ na otaczające nas pole i możliwość osiągnięcia sukcesu rośnie niejako wykładniczo. W takim sensie, że do potęgi drugiej, to znaczy jeżeli jedna osoba myśli o czymś, to tak jakby myślała jedna do kwadratu, czyli jedna, dwie to już dwa do kwadratu, czyli cztery, cztery na przykład to cztery do kwadratu, czyli szesnaście i tak dalej, i tak dalej. Innymi słowy, siła naszych myśli się jakby multiplikuje, e, łączy w jedną e, całość i, i powoduje, że osiągamy coraz to większe sukcesy. Oczywiście jest pewien limit. E, Naukowcy doszli do wniosku, że taką najbardziej optymalną liczbą osób myślących o tym samym i o tym samym celu i o sposobach osiągnięcia jego jest osiem. No tak, tak do takiego wniosku doszli. Ale bardzo istotną tak naprawdę w tym wszystkim jest rola lidera, jest lo-, rola szefa czy właściciela firmy, czy szefa działu firmy, dlatego że to on w pewnym sensie ustala, czy może ustalać normy działania swojej firmy i sposób myślenia pracowników czy osób z zespołu na temat celów, które, które są do osiągnięcia, czy na temat wizji firmy, w ogóle stworzenia tej firmy i tak dalej, i tak dalej. I to, powtarzam, znalazło bardzo duże potwierdzenie w, w historii rozwoju tych firm, z którymi miałem przyjemność współpracować, a w dużej mierze były to firmy o zasięgu, zasięgu globalnym. I bardzo dobrym przykładem wpływu tego, o czym mówię, jest chociażby historia nie tak znowu odległa, drużyny Bayernu Monachium, piłkarskiej drużyny Bayernu Monachium, która na początku sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, przepraszam, była w rozsypce, a tak i piłkarze myśleli o wszystkim, tylko nie, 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 nie o wygrywaniu, tylko o różnych innych rzeczach. Jakoś nie potrafili wygrywać meczów, byli na którymś tam miejscu w, w tabeli Bundesligi. I co się wtedy stało? Wtedy został zmieniony trener i nowym trenerem został Hansi Flick. I w tym samym sezonie Bayern wygrał wszystko, co było do wygrania. Zdobył sześć trofeów, łącznie z, z wygraniem piłkarskiej Ligi Mistrzów i Superpucharu Europy i, i interkontynentalnego, a, a Robert Lewandowski przy okazji został królem strzelców wszystkich tych rozgrywek. Ale co się wtedy tak naprawdę wydarzyło? Tak naprawdę przyszedł nowy trener i tak ustawił myślenie zawodników w drużynie, że oni zaczęli, zaczęli wygrywać. I to nie, oni nie stali się nagle lepszymi piłkarzami, czy bardziej ułożonymi, czy bardziej doświadczonymi, dlatego że to się wydarzyło niemalże z tygodnia na tydzień. To co, to, co się, to, co się zdarzyło, to, co zrobił trener Hansi Flick, to po prostu zmienił ich mentalność, ustawił ich myślenie w taki sposób, żeby myśleli o sukcesie, o wspólnym sukcesie, nie tylko i wyłącznie o swoich prywatnych, indywidualnych interesach. I teraz możesz się zastan- zastanawiać, pytać, jakie to ma przełożenie na biznes. Otóż ma bardzo wielkie przełożenie na biznes, dlatego że i zgodnie z tym, o czym mówią chociażby fizycy kwantowi oraz doświadczenia wielu firm, które odnosiły sukcesy, jeżeli uda się spowodować, żeby członkowie zespołu poczuli się właśnie jako jeden zespół, myślący w tym samym kierunku i osiągnięciu tych samych celów, to efekt takiego myślenia może przynosić, a właściwie przynosi bardzo, bardzo duże, bardzo duże pozytywne skutki dla funkcjonowania czy to firmy, czy, czy drużyny sportowej, czy fundacji innych, innych tworów, gdzie współpracują ze sobą zespoły. I tu nie chodzi tak naprawdę o jakieś czary, voodoo i temu podobne rzeczy, tylko chodzi o to, żeby pracownicy czy członkowie zespołu myśleli w taki sposób, żeby to ich myślenie było niejako dobrowolne i spójne z tym, co, co chce osiągnąć firma, jakie cele zrealizować, jaką, jaką ma wizję. Po prostu, żeby oni dzielili tę wizję i nie żeby robili to tylko i wyłącznie dlatego, że jest taki nakaz odgórny, tylko żeby oni po prostu chcieli to robić, żeby, żeby oni odczuwali, że interes firmy to jest również ich interes i żeby niekoniecznie przedkładali interes firmy na swój interes, tylko żeby rozumieli, że jest w tym zbieżność i korelacja i, i współdziałanie.
I takie rzeczy da się zrobić i są do tego pewne metody, sposoby i pewne podstawowe zasady, zasady działania. Generalnie chodzi też o, chociażby o to, żeby pracownicy nie tyle byli motywowani, tylko żeby byli zainspirowani i zmotywowani i żeby poszukiwali pewnych rozwiązań wspólnie i takie rozwiązania bardzo często przychodzą na zasadzie inspiracji, która powstaje w momencie, w momentach różnych, jedzenia posiłku, czy jazdy na rowerze, biegania, czy stania w, na światłach w korku. Natomiast powtarzam, jeżeli uda się szefowi jakiegoś działu czy firmy spowodować, żeby pracownicy w ten sposób myśleli, to jest to już bardzo duży krok ku temu, żeby wznieść firmę, jej wyniki, sposób działania na nieco wyższy poziom albo nawet dużo, dużo wyższy poziom. Pod warunkiem oczywiście, że to będzie stałe i dobrowolne i, i, i jakby swoistym nawykiem wszystkich członków, członków zespołu. I jeżeli chcesz, żebym Ci w jakiś sposób pomógł w tym, jeżeli uważasz, że jestem w stanie Ci pomóc, to skontaktuj się ze mną proszę na kontakt tomek kania kropka p l mailowo. Odpowiem wtedy i będę mógł Ci powiedzieć, jeżeli porozmawiamy, będę mógł Ci powiedzieć, czy i w jaki sposób mogę Ci pomóc. Myślę, że taka, że taka pomoc, takie spojrzenie z boku, ale również taki nowy start i wejście w tą nową rzeczywistość właśnie w obecnych czasach, kiedy tak naprawdę nastąpił czy następuje pewien reset i, i nowe otwarcie w wielu, wielu firmach, w wielu miejscach naszego życia, czy to biznesowego, czy, czy też prywatnego, ale no, mówimy tutaj przede wszystkim o życiu biznesowym, jest niesłychanie istotne, dlatego że to powinno dać, daje dużą przewagę konkurencyjną nad, nad, nad innymi, a powtarzam za Napoleonem Hillem, myśl jest realną siłą i proszę, nie myśl, że to, iż siedzę w tej chwili sobie tutaj na takiej huśtawce, nie ma znaczenia. To ma również znaczenie, dlaczego tak robię i ma to znaczenie w kontekście tego, o czym mówię i o tym, że myśl to realna siła i wpływania na swoje zespoły po to, żeby one działały w sposób mniej przymusowy, a bardziej dobrowolny, ale zgodnie z tym, co my jako szefowie chcemy, chcemy osiągnąć, ale tak, żeby i, i członkowie naszych zespołów byli z tego w jakiś sposób dumni, zadowoleni i żeby robili to dobrowolnie. Także zachęcam Cię do kontaktu. Kontakt tomek kania kropka p l. Porozmawiajmy, zobaczymy, co da się zrobić. Mam nadzieję, a nawet pewność, że odpowiednie, odpowiednie myślenie członków zespołu na temat tego, w którą stronę chce zmierzać firma, czy ma, powinna zmierzać firma, daje naprawdę bardzo dobre rezultaty. Przekonaj się o tym.